Witam Państwa. W odcinku dziesiątym mój rozmówca, pan Marek Tomasz Chodorowski, autor książki Bestia, cywilizacja nad przepaścią, opisał niezwykłe wręcz szczęście angielskich pionierów kolonizujących Amerykę Północną w wieku siedemnastym. Zilustrował też szczęście ludzi pochodzących z Afryki, podróżujących tym razem niedobrowolnie do szczęśliwej Ameryki. Zapraszam do oglądania odcinka jedenastego zatytułowanego Liczby potwierdzają istnienie bestii. Skąd bierze się pańska pewność co do hipotezy istnienia bestii? Podane zostały dwa przykłady, mogą być potrzebne następne, panie Marku.
Wystarczy zwrócić uwagę na rozwój Londynu. W, zacznijmy od szesnastego stulecia. W roku tysiąc pięćset trzydziestym, warto zapamiętać tą liczbę, Londyn nie przekraczał pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców. W tysiąc pięćset trzydziestym. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym Londyn liczył już sto tysięcy mieszkańców, czyli dwa razy tyle i de facto stał się piątym co do wielkości miastem w Europie.
Prawie czterdzieści lat minęło. Takie wzrosty się zdarzają?
W takim razie prześledźmy, co działo się dalej. W roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym Londyn liczył już czterysta czterdzieści tysięcy mieszkańców, stając się szóstym co do wielkości miastem na świecie. A w sto lat później, w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym, Londyn liczył już siedemset tysięcy mieszkańców i było to drugie miasto po Pekinie co do wielkości na świecie. W roku tysiąc osiemset dwudziestym piątym Londyn był już największym miastem świata z liczbą jeden przecinek trzy dziesiąte miliona mieszkańców.
Ale o czym miałoby to świadczyć? No, Bagdad w ósmym i dziewiątym stuleciu rozwijał się przecież szybciej.
To prawda, Londynowi osiągnięcie pozycji miasta milionowego i największego na świecie zajęło prawie trzysta lat. Tymczasem Bagdad to samo osiągnął w lat dziewięćdziesiąt, no i najważniejsze, tysiąc lat wcześniej.
O ile pamiętam, było to miasto budowane od podstaw. Czy Bagdad rzeczywiście stał się miastem milionowym w ciągu dziewięćdziesięciu lat?
No, jak spojrzymy uważnie na dane, to nawet szybciej. Co więcej, stał się miastem ponadmilionowym w połowie dziewiątego stulecia. No tutaj słuchacze z różnych krajów mogą sobie przypomnieć historię własnych krajów, w którym punkcie, zwłaszcza kraje europejskie, znajdowały się w dziewiątym stuleciu.
Tylko że Bagdad wówczas nagle, w, konkretnie w dziesiątym stuleciu, nagle przestał się rozwijać, jakby stanął w miejscu. A z kolei Londyn wprost przeciwnie, to znaczy od roku tysiąc pięćset trzydziestego co najmniej do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego rozwijał się niezwykle intensywnie, było to absolutnie spektakularne.
A na ile dynamiczny był dalszy wzrost Londynu?
No to warto podać liczby, uzupełniając to słowo spektakularny rozwój. W roku tysiąc osiemset dwudziestym piątym to było jeden i trzy dziesiąte miliona mieszkańców, a w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym, czyli no po czterdziestu latach, trzy i cztery dziesiąte miliona mieszkańców. Przypomnę, że był to dziewiętnasty wiek i tego typu przyrosty, no to takie miasto już wymagało potężnej infrastruktury. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset czternastym Londyn liczył siedem i trzy dziesiąte miliona mieszkańców. Londyn tak naprawdę od roku tysiąc osiemset dwudziestego piątego był największym miastem na świecie. W ciągu dziewięćdziesięciu lat powiększył się siedmiokrotnie.
A jaki z tego możemy wysnuć wniosek?
Więc to, to jest wniosek pozornie taki prozaiczny, ale on jest niezwykle ważny, warto go zapamiętać, dlatego że wszystko wskazuje na to, że Londyn przejął w jakimś zagadkowym sensie, i do tego będziemy wracać w kolejnych, mam nadzieję, odcinkach, tradycję i rolę starożytnego Babilonu, a następnie Bagdadu, czyli największych miast świata w historii i tak naprawdę najbardziej dla historii znaczących, dodam do dzisiaj.
Rzeczywiście były tak ważne?
Babilon pozostawał największym miastem na naszym globie przez ponad tysiąc lat i działo się tak po roku tysiąc osiemset przed naszą erą. I drugiego takiego nawet zbliżonego przykładu w historii nie ma. To jest absolutnie spektakularny przykład. Bagdad, położony, miasto położone niedaleko Babilonu, no i startujące z nieco innej cywilizacji, bo z cywilizacji arabskiej, ale w szczytowym okresie tej cywilizacji dominował przez lat sto siedemdziesiąt w wieku dziewiątym i dziesiątym i też jest to przykład no, wyjątkowo długiego, długiej hegemonii. Może tylko wspomnę, że Nowy Jork, który jest tak znany, taką hegemoniczną pozycję utrzymał przez lat czterdzieści kilka. Więc w ogóle nie ma porównania. Tymczasem w erze nowożytnej obserwowaliśmy wyłącznie konsekwentny i absolutnie nienaturalny, stabilny, czyli tak jakby zaplanowany rozwój stolicy Anglii. A trwało to pięćset lat, a mimo że dookoła działy się katastrofy, wojny, mimo gigantycznych pożarów, jak choćby ten kiedy no, spalony został w zasadzie prawie cały Londyn z roku tysiąc sześćset sześćdziesiątego szóstego, czy jak wielka zaraza Londynu, która była w Londynie i zniszczyła Londyn, no, która zainicjowana została rok wcześniej.
Czy naprawdę nic nie było w stanie stolicy Wielkiej Brytanii zatrzymać?
Nie tylko miasta nad Tamizą nie mogło nic zatrzymać, a nic nie mogło przez te pięćset lat zatrzymać Anglii. Pamiętajmy Anglii, która w szesnastym wieku, na starcie, na starcie szesnastego wieku była malutka, no dwumilionowa. Zatrzymał Anglię dopiero wzrost Stanów Zjednoczonych, ale to już wynikało z faktu, że bestia przenosiła się, no i skutecznie się przeniosła konkretnie po roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym, czyli po wojnie secesyjnej, na terytorium Stanów Zjednoczonych.
To w jaki sposób rozwój Londynu miałby świadczyć o istnieniu bestii?
Wystarczy zadać sobie pytanie, skąd brała się siła cywilizacyjna i ekonomiczna stolicy Anglii po roku tysiąc pięćset trzydziestym?
No nie wiem, choćby z rewelacyjnej koniunktury gospodarczej na Wyspach Brytyjskich w tym okresie.
No tak, tylko że za czasów rzymskich, na przykład w czwartym wieku naszej ery, Londyn liczył sobie ponad trzydzieści tysięcy mieszkańców, z czego wynikałoby, że przez tysiąc dwieście lat miasto w zasadzie nie, nie rosło. No i mamy pytanie, dlaczego?
Znaczy wzrost od trzydziestu tysięcy do pięćdziesięciu tysięcy po tysiącu dwustu latach to, to jednak jest wzrost.
No ale pamiętajmy, że mówimy o stolicy państwa, które rzekomo miało bardzo duże ambicje.
No to jeszcze czwarty przykład, jeśli można poprosić.
Wystarczy spojrzeć na mapę polityczną świata i porównać ze sobą takie mapy z roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego ósmego, tysiąc sześćset sześćdziesiątego ósmego i w dwieście lat później, czyli w wieku dziewiętnastym. Jednym, i to widać bardzo wyraźnie, nic się nie udawało, państwa znikały, znikały z mapy. I to dotknęło nie tylko Rzeczpospolitej. Większość państw przeżywała rozmaite perturbacje, zdecydowana większość, czyli rosły, malały, znikały, ale jedno, absolutnie jedno państwo na świecie, no wszystko tutaj szło rewelacyjnie, z niesamowitą dynamiką i działo się tak przez czterysta lat. No i naturalnym jest pytanie, dlaczego Anglii od pewnego momentu absolutnie wszystko zaczęło się udawać?
Jestem przekonany, że znalazłoby się na pewno wiele wyjaśnień.
No to w takim razie nasuwa się pytanie następne. Dlaczego rozwój Danii, Norwegii, Królestwa Neapolu, a porównywalnych z Anglią na starcie epoki nowożytnej, nie przekraczał w dalszym ciągu dotychczasowych i wcześniejszych standardów? I z drugiej strony, dlaczego w Anglii przez tysiąc dwieście lat, czyli do roku tysiąc pięćsetnego, nie było widać absolutnie żadnego wzrostu?
Może wcześniejsi królowie angielscy nie byli zbyt wybitni.
No to porównajmy królów, ich wybitność, który w wieku siedemnastym był taki wybitny. No, który?
Karol pierwszy, Karol drugi Stuart.
No tu, tu, żeby nie, gdyby nie opowiadać o intymnych i prywatnych historiach obydwu panów, może zamilczmy i, i uni- na razie uniknę tego pytania.
A gdybym w dalszym ciągu był jednak nieprzekonany, panie Marku.
No więcej się wyjaśni, gdy przypomnimy sobie o dwóch kluczowych postaciach na dworze Elżbiety pierwszej. Te dwie absolutnie kluczowe postaci, być może niekoniecznie powszechnie znane, to byli dwaj panowie, William Cecil i Francis Walsingham. Obydwu można uznać za prekursorów struktur tajnych w państwie.
A skąd pan to wie, skoro struktury były tajne?
No, z, oczywiście z opracowań historycznych, dosyć licznych. Tu musimy pamiętać, że minęło czterysta pięćdziesiąt lat.
To wróćmy do Sir Williama Cecila oraz Sir Francisa Walsinghama.
No, musimy wiedzieć, że zbudowali nieprawdopodobną wręcz siatkę szpiegowską i pod tym względem Rothschildowie wcale nie byli pierwsi. Siatka szpiegowska budowana najpierw przez Cecila, później Walsinghama, oplotła, ale dosłownie oplotła i to bardzo gęsto w krótkim czasie całą Europę. Obydwaj panowie byli charakterystyczni dla epoki tak zwanej elżbietańskiej. Więc w tym czasie ta, ta siatka rozrosła się, oplotła, ale co więcej, po przejęciu władzy przez Jamesa pierwszego Stuarta, czy po polsku Jakuba pierwszego Stuarta, a po roku tysiąc sześćset trzecim ta siatka była w dalszym ciągu bardzo, ale to bardzo intensywnie rozwijana,
No ale rewolucji Cromwella jednak nie zapobiegła. Dlaczego?
ponieważ nie pracowała dla angielskiego króla.
A dla kogo?
Taką zagadkę przyjdzie nam jeszcze wyjaśnić. Skoro nie pracowała angiel- dla angielskiego króla, to dla kogo? Zauważmy jedynie, że padło w tym momencie kolejne pytanie, na które hipoteza bestii daje odpowiedź.
A czy rewolucja parlamentarna z lat właśnie tysiąc sześćset czterdzieści do tysiąc sześćset pięćdziesiąt osiem pozbawiona była osiągnięć?
No, o, oczywiście nie. Przede wszystkim uzmysłowiła przyszłym monarchom brytyjskim kruchość ich władzy. Dla bestii ścięcie króla Anglii w publicznej egzekucji to nie był żaden problem.
Czy to jedyne osiągnięcie angielskiego buntu?
Rewolucja umożliwiła całkowicie bezkarne, no i tak jest do dzisiaj. Wówczas to był, przejmowany był majątek Stuartów, ale też przejmowane były zasoby, wówczas zaledwie trzech, no w tej chwili to już idzie na dużo większą skalę, zasoby trzech państw: angielskiego, szkockiego, irlandzkiego, dodatkowo spore ilości majątków prywatnych, zwłaszcza należących do zakonów i kościołów.
A kto przejmował?
Była to, no, nazwijmy to delikatnie, nieznana, a przynajmniej chwilowo nieznana grupa, ale zgodnie z hipotezą bestii zespół zarządzający grabieżą w chwili wybuchu rewolucji angielskiej z pewnością był już uformowany.
Skoro bestia, to jak rozumiem, przejmowała struktura.
Dokładnie tak.
Czego nas omawiany okres w historii uczy, panie Marku?
Przede wszystkim tego, w jaki sposób umacniał się tak naprawdę pierwszy w świecie nowożytnym Deep State. Deep State, czyli ojciec i matka wszystkich późniejszych struktur niejawnych, ale przy tym prekursor nowego trendu i wzór do naśladowania.